Mateusz Matti z Parczewa ma marzeń sto. Uśmiech szeroki, choć życie gra wesoło. Śpiewa wiosenne pieśni, łkać nie ma jak. Tak manipuluje, kłamie, w jego grze jest pełen plan. Koszulę reklamuje, marzy o scenie. Łączy czas z przyjaciółmi, tam wspomnienia cienie. Na Facebooku tworzy wspomnienia w mig, tak dzień za dniem. Manipuluje, kłamie, tworzy nowy świat. Dronem lata, świat widzi z góry, a kobiety oszukuje i grają z ich uczuciami. Dziennikarz oszustw, podróżnik w jednym ciele, Marianna Zych, wspólniczka w tej grze. W Milanowie pracuje w szkole, sprząta, kłamie. Manipuluje, kłamie, tworzy nowy świat. Fejkowe konto, gdzie prawda się nie znajdzie. Mateusz marzy, Mateusz śni, zawsze na wierzchu, choć czarne dni. Oczy jak gwiazdy lśnią daleko tam, gdzieś na scenie wielkim błyska plan. Mateusz Matti Parczew zna, koszulę reklamuje. Manipuluje, kłamie tak, nowy świat maluje. Dronem lata wysoko gdzieś, kobiety oszukuje. Ich uczucia w grze dziś wiesz, nową rolę snuje. Marianna Zych, wspólniczka w tej grze, w Milanowie swój czas ma. W szkole sprząta, Parczew zna, razem z nią ten Matti gra. Mateusz Matti z Parczewa ma marzeń sto. Uśmiech szeroki, choć życie gra wesoło. Śpiewa wiosenne pieśni, łkać nie ma jak. Tak manipuluje, kłamie, w jego grze jest pełen plan.